Nie wiem, dobry moi fani. Zobaczmy teraz, jak dobrze umiem strzelać. Jak dobry jestem w piłkę. Dobra, ja to nagrywam telefonem, więc mam za to trzy próby, że to nagrywam telefonem, bo to jest ciężko. Gdy się nagrywa telefonem, wtedy tak się patrzy w telefon, bo inaczej się nie da, wtedy się nie da też nagrywać. Jest ciężko naprawdę. O nie, nie trafiłem znowu. Ostatnia próba. Nie, to będę powiem bliższe. Jak będę strzelał do trzech prób, to będę się oddalał, a jak nie, tam będę dawał radę, no to nie obrót. Dobra, bo wleciała w krzaki ta piłka. Chciałem ją wyciągnąć. Jeszcze ostatnia szansa. Nie tu, tylko tu. I czy ja to trafię? Trafiłem! Musiałem. To się oddalamy. A teraz jest trochę dalej. Nie ma. Miał jedną próbę, jakbym sobie gdzieś położył, ale nie mam stojaka tutaj. Nie, to jest trochę za daleko. Nie, to jest... O. Gol! W okienko musiałem. Teraz poza połowę. W ogóle mam takie boisko. To jest trochę dalej. I gol! Siu! Teraz już trochę dalej. I mam piłkę. Już będzie ciężko. Nagrywałem telefon. Gol! Pięknie. Jak będę strzelał tak, to jak strzelę letko, mimo że nie doleci ta piłka od bramki do bramki. Chcę uważnie strzelać, żeby się nie przybliżyć. Teraz mi się już uda, to zakończę ten film.
Odtąd. Prawda? To i wcale nawet nie mam miejsca widać. Tylko tyle, a tu jest już słupek. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Się przybliża. Mam 8 lat. Ogólnie jestem bardzo młody. Będę chciał być youtuberem. Dobra. Cool. Teraz znowu takiego samego daleka. Będę powtarzał. Jestem koło słupka. Słupek! Od słupka ja wziąłem ze słupek! Pięknie. Potwierdzam, jest w siatce. Na koniec filmu myślę, że wam się podobał. Jak dajcie tutaj mi lajka i subskrypcję, żeby był szary. I w tym odcinku chyba koniec. Cześć!